Hej, witam Was na moim kanale, zapraszam Was na filmik. Nie było mnie na YouTubie mnóstwo czasu, także jeżeli macie ochotę oglądać, co tam u mnie słychać, to proszę bardzo, zapraszam do oglądania. Filmik tak nagrywam aparatem zwykłym, nie mam ani technicznie nie jestem przygotowana do nagrywania, dlatego to tak trwało, dlatego nie wracałam. Poza tym to jakieś były moje osobiste sprawy oczywiście, które mnie nie nakłaniały, nie napawały jakąś ochotą do nagrywania. Moje hobby YouTube'owe wciąż istnieje, wciąż lubię pielęgnację oczywiście, poświęcam jej dużo czasu, bo mamy tylko jedno życie, uważam, dlaczego mamy nie żyć tak, jak nam się podoba. Oczywiście teraz jest moda na inne trendy, na to, żeby dać spokój sobie, nie wiem, w jakiś tam pewien sposób może się ograniczać. Ja również to robię, dlatego zmniejszyłam stosowanie kosmetyków. Oczywiście to nie jest jakaś potrzeba, nie wiadomo skąd. To jest potrzeba moja, uważam, <laughs> do której dorosłam, dojrzałam, o tak powiem. W dużej mierze koncentruję się na oglądaniu YouTube'a na jakichś takich kanałach profesjonalnych. Takim moim ulubionym jest doktor Davin Lim. Chyba się nie pomyliłam. Jeżeli pomyliłam się, to na pewno znacie i wiecie, o którym kanale mówię. Bardzo lubię jego profesjonalne filmy, podejście właśnie do tych kosmetyków, które powinniśmy stosować, w jakim celu, żeby co zatrzymać, co wstrzymać, o tak powiem. Zaczęłam ćwiczyć jogę twarzy. Nie są to ćwiczenia mięśni twarzy, chociaż również, ale tym razem z Daniel Collins. Bardzo ją Wam polecam, bo to jest świetna terapeutka, tak można ją nazwać. To jest książka akurat, ale ona jest oczywiście na YouTubie. Książkę kupiłam po to, żeby ją wesprzeć w tym, co robi, a dodatkowo to są tam ważne wskazówki, jak kilka również słów o niej, dlaczego mam tego nie wspierać w ten sposób, o tak powiem. Są to ważne wskazówki dokładnie też, nie tylko dokładnie opisujące ćwiczenia, ale również w jaki sposób ćwiczyć, ile czasu poświęcać na to. Ja ćwiczę 6 albo 7 razy w tygodniu, w zależności jak mam na to czas, po 20 minut lub po 15 albo czasami więcej. Dodatkowo stosuję od ponad 2 lat NuFace i to jest ponad 2 lata, bo na pewno będzie 2,5 roku już. Na początku było to bardzo częste używanie tego gadżetu, teraz jest to już zmniejszone oczywiście. Stosuję tylko 3 razy w tygodniu. Oczywiście nie wszystko naraz, nie ćwiczenia i to, tylko to jakoś tak muszę porozdzielać, że jeżeli ćwiczenia robię rano, to działam NuFace wieczorem. No wiadomo, żeby nie zwariować na tym punkcie. Jeżeli mówimy o pielęgnacji porannej, to twarz zmywam rano wodą bądź płynem micelarnym i wodą, bo to jest jedyny dobry sposób, bo inaczej można sobie skórę podrażnić. Nie ma co słuchać producentów, <laughs> że tego się nie zmywa, bo można sobie zrobić krzywdę. Ja sobie kiedyś zrobiłam.
Teraz uważam, że to jest jeden z najlepszych płynów na rynku. Firma Simple i to jest bardzo taki delikatny płyn do zmywania, on nie podrażnia niczego. Naprawdę wypróbowałam mnóstwo i to jest jeden z najlepszych. Oczywiście jeszcze lubię ten z Sukin, ale odstawiłam i używam teraz tego. I tak teraz patrzę na ten stolik, na którym mam kilka tych kosmetyków do pokazania, że są tylko dwa polskie kosmetyki, musicie mi to wybaczyć, ale mieszkam od wielu lat w Wielkiej Brytanii. Teraz sytuacja jest każdy jak widzi, ja też nie penetruję stronek, nie cuduję, koncentruję się na składnikach, które mi zapewnią optymalne działanie antystarzeniowe. Osoby są, które tutaj są, które są nowe, to może nie wiedzą, ale no, moja skóra jest w jakimś tam stopniu dojrzała. Nie jest cerą dojrzałą, bo podobno 50 to jest cera dojrzała, a ja dopiero skończę 50 lat za 2 lata. Ponad 2 lata, bo we wrześniu skończę 48, więc nie mam jeszcze dojrzałej całkiem skóry, ale na pewno mocno dorosłej pani. Słuchajcie, następną rzeczą, jaką robię, to jest, może zacznę od tego, po tej porannej pielęgnacji, bo tak skaczę z kwiatka na kwiatek. Także jeżeli jest płyn micelarny, to potem zmywam wodą. Dwa ulubione sera mam na dzień i to jest to serum z Timeless. To jest zwykły kwas hialuronowy, do którego dodaję odrobinkę tego lub nie, w zależności jak moja skóra potrzebuje, bo na tym się koncentruję, co potrzebuje moja skóra, obserwuję ją i wtedy dodaję. To jest serum z BalmBalm i to jest taki mieszanka olejków, między innymi olejek różany. Lub bardzo lubię ten serum z Bioliq, zawsze kupuję, jak mi się kończy. Mniej więcej starcza mi na pół roku, kilka kropel, bo to jest takie dosyć wydajne serum. Bardzo ładnie nawilża również skórę szyi. Jeśli potrzebuję dodatkowego nawilżenia, to nakładam ten krem z The Ordinary, który świetnie nawilża skórę, ale to tylko kiedy wymaga, bo jeżeli nie, to go nie nakładam, ale nakładam krem z SPF i to jest albo ten z La Roche-Posay 50, albo ten z firmy Bondi Sands. Obydwa są dobre, ale niestety ten ma alkohol bardzo wysoko w składzie, który mnie podrażnia, o którym nie wiedziałam, ale doczytałam na pudełku po jakimś czasie użytkowania, bo nie wiedziałam, co mnie tak podrażnia. Najpierw myślałam, że to retinol, a to jednak ten produkt i myślę, że to głównym winowajcą jest ten alkohol denat, bardzo wysoko w składzie. Ten nie ma alkoholu denat w swoim składzie, ale niestety powoduje wypryski u mnie, także no ja mam taką skórę, po prostu muszę bardzo uważać. Teraz zamówiłam sobie krem, który dzisiaj przyszedł właśnie. Firma się nazywa Heliocare 360 i to jest wersja mineralna. Zobaczymy, jak to się u mnie sprawdzi oczywiście. Nie był to tani kosmetyk i dlatego taka jestem troszeczkę rozczarowana tą ceną, no ale szukałam czegoś dobrego. No po prostu będę próbowała na sobie. Podobno są polskie kosmetyki bardzo dobre.
No ale nie szukałam w internecie, więc znalazłam coś tutaj, żeby było szybko i przyszło i przestało mnie podrażniać, więc te kosmetyki wylądują po prostu na plaży, później na szyi, na dekolcie, chociaż ja tam się nie opalam, nie smażę się na plaży, no ale wiadomo, słońce świeci i trzeba się chronić, jeżeli się stosuje kosmetyki o działaniu antystarzeniowym, bo nie ma sensu psuć tego, co się naprawiało kosmetykami, tak według mnie. Słuchajcie, następnie, jeżeli chodzi o pielęgnację poranną, to jest zwykły krem pod oczy. Ja używam tego z CeraVe, który jest świetnie nawilża i nie potrzebuje niczego innego, bo jest naprawdę bardzo dobry. Czasami jeszcze stosuję serum z Clinique pod to, nawilżające pod oczy, ale to też nie zawsze. Rano i wieczorem stosuję ten krem, jest uważam bardzo dobry, bardzo dobrej jakości, mam go od kilku tygodni i nie używam niczego innego. A próbuję przemycić w porannej pielęgnacji te dwa kosmetyki i niestety nie wychodzi mi to. Mówię tutaj o serum z Face Theory i drugi serum to jest Q plus A, tak to nazwijmy, to jest serum peptydowe. Jakoś, nie wiem, nie współgrają z makijażem, rolują się. To serum ewidentnie podrażnia mi skórę, tak zużyłam połowę. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu, czy dalej będę tego używała. Tego serum też mam połowę zużytego. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, jak będę używała dalej. Zużyję na pewniej, ale bez większych jakichś tutaj oklasków. A jeszcze to serum to jest oczywiście ta wersja L. To nie jest zwykły kwas, zwykłe serum z witaminą C, to jest ta wersja niby bardziej przyswajalna przez skórę. No ale coś tam ewidentnie mnie podrażnia w tym kosmetyku. Oczywiście daję mu jeszcze szansę, bo to może był ten alkohol w tym składzie tego kosmetyku z UVA, UVB ochroną. No nie wiem, no zobaczymy w dalszym ciągu. Oczywiście używam, ale to jest, mówię, to jest droga przez mękę troszeczkę. I nie wiem, czy jest sens. A jeżeli już mówimy o pielęgnacji wieczornej, to oczywiście stosuję retinol i teraz to jest forma retinolu tretinoiny, który jest tutaj taki przygotowany mieszance dla mnie z firmy Dermatica i to przygotowywują mi dermatolodzy niby. Mówię niby, bo tego też nie widziałam, to wszystko internetowo się załatwia. Tretinoina to jest, wiadomo, to jest ta postać już retinolu, która jest bardzo silna, ma wybitne działanie przeciwstarzeniowe. No zobaczymy na dłuższą metę, jak się to sprawdzi. Ja mam zamiar kontynuować to przez rok czasu. Zobaczymy. Tu jest jeszcze domieszka w tych dwóch, oprócz stężenia tego tam w pierwszej fiolce było 0,15, 0,015, a w drugim było 0,025 tretinoiny, a reszta to jest 4% niacinamidy i kwasu azelainowego też 4%. Zobaczymy, jak to się sprawdzi na dłuższą metę, tak jak Wam mówię. Były takie lekkie jakieś przesuszenia, teraz jest troszeczkę lepiej, także zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jeżeli używam tretinoiny i skóra jest przesuszona, ale to jest jeżeli jest, bo jeżeli nie jest, to nic nie trzeba działać, to stosuję te dwa produkty najczęściej. I to jest Clinique, który mam od lat. Stosuję od na pewno prawie 2 lat, no tak powiem, nie od lat, już nie będę taka Nie będę aż taka do przodu. Bardzo lubię ten produkt, to jest moje któreś opakowanie, kupuję albo próbkowe, albo takie. Stronka All Beauty często ma to w bardzo dużej promocji, to jest świetny nawilżacz, ale też można przedobrzyć właśnie, przenawilżyć skórę. To jest maska na noc, świetny, świetny nawilżacz. Wiele osób mi pisało, bo kiedyś na Instagramie dodałam wpis, że to nie jest dobry kosmetyk. No u mnie się bardzo dobrze sprawdza, a drugim kosmetykiem z takiej serii to jest ta maska z Origins, to jest maseczka Drink Up Intensive, to jest chyba bardzo znana maska na YouTubach, także ja jej używam, bardzo jestem z tych kosmetyków zadowolona, często gęsto wracam, a często gęsto też nakładam zwykły krem, ten nawilżający, on mi się tutaj kończy, to jest moje drugie opakowanie albo trzecie, które zużyłam w ogóle i bardzo, bardzo lubię ten kosmetyk. Jeżeli nie używam retinolu, to używam tego kwasu z The Ordinary, to jest ten kwas mlekowy w stężeniu 10%, stosowałam 5%, też był dobry, ale gdzieś wolę ten. Bardzo dobrze wpływa na wygląd skóry, na drugi dzień skóra jest mega nawilżona, po prostu to widać tak bardzo, że jakbyśmy, nie wiem, wyspały się, miały bardzo dobry, nie wiem, odżywiały się mega jakoś, oczywiście odżywianie <laughs> swoją drogą, ale jakoś mega dobrze, nie wiem, co byśmy robiły. Także takie mam wrażenie o tym kosmetyku. A jeżeli robię sobie taki peeling domowy, mikrodermabrazję, to zawsze stosuję te kapsułki z Ava Laboratorium i to są te kapsułki z serum z kwasem hialuronowym i witaminą PP. Ja je tutaj kupuję, one są uwielbiane przeze mnie, ja kupuję na eBay, na pewno przepłacam, ale daję sobie spokój z zamawianiem online większej ilości kosmetyków, bo wiecie co, często bywa tak, że jak się zamawia coś ze strony polskiej, albo kupuję w Polsce, zostawiam w Polsce, ktoś mi to przesyła, chociaż teraz to są już tam cyrki, to po wyjściu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, bo nie zapominajcie, że ja cały czas mieszkam w Wielkiej Brytanii, jeżeli mówimy o takich cyrkach, no to ja zamawiam zawsze jakąś większą ilość, jakieś kosmetyki domawiam, żeby było coś taniej, żeby miała sens ta paczka, a potem połowy tych kosmetyków albo nie chcę używać, albo nie zdążę użyć, albo nie chcę ich w ogóle, także potem się zastanawiam, po co to kupiłam, także przestałam na tym, coś mi potrzebne, kupuję, ciach i już. Nie zostawiam takich, nie robię tych zapasów kosmetycznych jak kiedyś, że coś miałam, za pół roku chciałam wypróbować, po prostu przestałam, ale nie mówię, że to jest coś złego, to, co ja przestałam robić, to akurat to. I tak patrzę, że Wam wszystko pokazałam. Mam nadzieję, że ten filmik uda mi się wrzucić na YouTube, że dam radę i do następnego zobaczenia. Trzymajcie się, pa!